Jedziemy. Ziele, ziele, o ja pierdzielę, czasem w soboty, czasem w niedzielę.
Mam przyjaciół wiele, z nikim się nie dzielę. Chodzę do kościoła, wiechu o piwo woła.
Wielu, kopsnij Bronxa.
Masz kurwa wiecie.
Dzięki.
Nie słucham sokoła, wydałem dwa koła. Dzisiaj na jaranie, chyba mam branie. Zjadłem śniadanie, chwyta mnie sranie. Padam, padam, tak się cieszę, że cię mam.
Padam, padam, tak się cieszę życiem mam.
Padam. Stary sram.
Padam, padam, ja się cieszę, że cię mam.
Nikomu cię nie dam.
Padam, padam, ja się cieszę, że cię mam.
Padam, padam, ja się cieszę, że cię mam. Padam.